Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać nową opcję w dostosowywaniu wizualnym naszego ekranu składników oraz składników w strukturze. A mianowicie chciałabym chwilę pomówić o możliwości dodania nowej kolumny, jaką jest kolumna z magazynem. To, w jakich magazynach mamy zdefiniowane lokalizacje dla konkretnych produktów, jest automatycznie aktualizowane z poziomu systemu magazynowego. Jednakże tu w konfiguracji Mozarta oraz w poprawianiu danych składnika mamy możliwość taką lokalizację zmienić. To oczywiście również pokazywałam na innych filmikach, na które zapraszam na naszym kanale. Jednakże w celach przypomnienia pokażę Państwu, w których miejscach możemy zdefiniować konkretne magazyny. Podstawową opcją jest konfiguracja, którą wejdziemy z poziomu program systemowe. Konfiguracja. I tutaj, korzystając z zakładki magazyny, możemy wskazać magazyny dla konkretnych grup. Tutaj mamy możliwość wskazania magazynu dla magazynu surowców, półproduktów, produktów, braków, odpadów czy głównego wejściowego. Tutaj oczywiście rozwijając listę będziemy mieli wszystkie magazyny dostępne w systemie magazynowym. Z poziomu składnika, jak wejdziemy sobie na ekran składników, magazyn możemy dodać wchodząc w podwójnie klikając myszką w wybraną pozycję w opcjach dodatkowe. I tutaj będziemy mieli możliwość zdefiniowania magazynu dla tego konkretnego składnika. Zależnie od tego, który z nich chcemy, takie wybieramy oraz zapisujemy wybór. Teraz, by dodać tą kolumnę na ekranie składników, wystarczy tutaj na poziomie nagłówku, nagłówka wybrać prawym przyciskiem myszy polecenie lista pól. I tak jak pokazywałam wcześniej, tu mamy możliwość dostosowywania sobie różnych możliwości, ale pojawił się nowy, a mianowicie magazyn towaru. Jak przeciągniemy sobie magazyn towaru, pojawi nam się magazyn, do którego jest przypisany konkretny produkt. Tu będziemy mieli kod tego magazynu widoczny na naszym ekranie składników. Należy pamiętać, że za każdym razem, gdy wykonujemy jakąś modyfikację, w tym przypadku dodanie kolumny, należy zapisać widok. I teraz przełączając się między zakładkami, będziemy mieli opcję powrotu do tego widoku w tej konfiguracji. Oczywiście ta kolumna, tak jak pozostałe, ma możliwość filtrowania Na przykład po nazwie i wszystkie magazyny, wszystkie produkty, które w moim przypadku testowym będą przypisane do magazynu pomocniczego o kodzie M A P, będą widoczne na tej liście. Teraz pokażę Państwu, w jaki sposób możemy dane magazynu wyciągnąć również na ekran struktury. W tym celu wchodzimy sobie w wybraną pozycję ze strukturą. Podwójnie klikając myszką otworzymy nasze okienko z poprawianiem danych składnika oraz tutaj skorzystamy z panelu Struktura. I tutaj również mamy możliwość dostosowywania sobie widoku, czyli te kolumny, które tutaj się wyświetlają, możemy sobie dodać lub usunąć je w zakresie takim, jakim potrzebujemy je w tej konfiguracji widzieć. By dodać pole z magazynem na tym poziomie, wystarczy ponownie na nagłówkach kolumn prawym przyciskiem myszy wybrać wybór kolumn. I tutaj nową pozycją, która się pojawiła na naszej liście do wyboru, jest magazyn nazwa. Jak przeciągniemy sobie tą kolumnę, pojawi się nam nazwa magazynu. I tu będziemy mieli możliwość podglądu nazwy dla magazynu przypisanego do każdej z tych pozycji produktu głównego czy każdych kolejnych składowych wchodzących w strukturę. Oczywiście należy również pamiętać o tym, by zapisać widok w tym miejscu, by przy kolejnym otwarciu tej zakładki struktury w konkretnym tym, konkretnie tym produkcie mieć możliwość podglądu z kolumną nazwy magazynu. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.